Piękna polska złota jesień wyjątkowo dodaje uroku beskidzkim krajobrazom. Potwierdzają to turyści, którzy w pogodną październikową sobotę pojawiają się na Magurce Wilkowickiej.
Znaczy, tereny są naprawdę dzikie i wspaniałe. Po Bieszczadach to ten teren Beskidu Małego jest jeden z najładniejszych. No i dzisiaj jest przepiękna pogoda, atmosfera, schronisko, bardzo ładna obsługa. No i humory nam dopisują. Także super, super sprawa.
Tu na szczycie Magurki tych, którzy nie odwiedzali tego miejsca od ponad roku, czeka niespodzianka. Na szczycie powstaje kompleks, na którym odbywać się będą zawody w biegach narciarskich.
Mimo że mieszkamy w Bielsku, nie wiemy nic. Ja teraz się dopiero dziwię, czy to jest coś korzystnego dla nas, czy, czy raczej nie za bardzo.
Patrzyliśmy z tej strony właśnie.
Nie wiem.
A z punktu widzenia estetycznego?
No nie za bardzo mi się to podoba.
I parking duży?
Nie wiadomo, no, no i parking duży. No może parking to i dobrze.
Projekt budowa tras narciarskich w partiach szczytowych Magurki Wilkowickiej realizowany jest przez gminę Wilkowice wspólnie z gminą Czernichów przy finansowym wsparciu z funduszy europejskich. Budowany na polanie przed schroniskiem P T T K obiekt będzie budynkiem techniczno-sędziowskim i jednocześnie platformą widokową. Turyści, którzy dowiadują się, jaki będzie charakter wspomnianego kompleksu, wyrażają raczej pozytywne opinie.
Ja myślę, że ktoś to jak projektował, to zgodnie z normami jakimiś architektonicznymi powinno to tu powstać. Jakiś będzie bardziej nowoczesny chyba e, obiekt, nie?
No ja jestem, ja jestem jak najbardziej za tym. Sama na nartach biegam i, i takie, takie obiekty są potrzebne.
No nie, no myślę, że jestem przeciwnikiem powstawania w takich miejscach e, kompleksów narciarskich.
A to tylko do, biega, do biegania będzie. To...
Jak się do biegania, no to zmienia postać rzeczy, nie? No na pewno mniej ludzi biega niż, niż, e, niż jeździ, nie?
A budynek pasuje do krajobrazu?
No syn twierdzi, że nie, no ja myślę, że...
Podoba ci się?
Podoba mi się.
No nie wiem, jak on będzie wyglądał jeszcze, także, ale tu ładne tereny są, także młodzi będą mogli pobiegać, bo ja już raczej nie. Chociaż też bym chętnie pobiegał sobie kiedyś tam.
A jaką opinię wyrażają zbóje, którzy zerkają w kierunku wspomnianego budynku, nie odpowiadają, a jeden znacząco się uśmiecha. Czy to aprobata?